Komisja Europejska po raz kolejny próbuje wszcząć procedurę naruszeniową przeciwko Polsce. Tym razem chodzi o ukraińskie zboże, którego nie chcemy wpuszczać w niekontrolowany sposób na nasz polski rynek. To samo dotyczy Słowacji i Węgier, krajów, które graniczą z Ukrainą, które doskonale rozumieją, co wpuszczenie ukraińskiego zboża, które nie jest kontrolowane pod względem jakości, które nie musi spełniać wyśrubowanych norm unijnych, jeśli chodzi o e, normy środowiskowe, stosowanie pestycydów, środków ochrony roślin. Niestety Komisja Europejska tego nie rozumie. Umowa z Mercosurem to dla nich za mało. Chcą europejskim, polskim rolnikom dorzucić jeszcze zboże z Ukrainy. Gdzie my żyjemy? Jarosław Kaczyński miał rację. Nie pozwólmy Niemcom i Francji zabrać nam naszego państwa. Mamy prawo decydować o tym, jakie zboże wjeżdża, a jakie zboże nie wjeżdża do Polski, ponieważ to my jesteśmy gospodarzem w naszym państwie, ponieważ to polscy rolnicy mają być na pierwszym miejscu.